Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak. No i mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego lipca, czyli ostatni dzień lipca, a co za tym idzie, no to to, że jutro będziemy mieli nową ekipę w Fortnite, więc mega kozak. E, widzowie, ogólnie e, jeszcze przed startem odcinka e, możecie zostawić suba na kanale, jak tego nie robicie, ponieważ bardzo mało brakuje do osiemdziesięciu tysięcy, więc lecimy po osiemdziesiąt k, więc zostawcie suba, będzie mega fajnie. E, oraz oczywiście dodam tutaj kilka osób do znajomych, które mnie zaprosiły, więc jeżeli chcecie mieć się w znajomych, no to mnie zaproście, ja tutaj codziennie potwierdzam, a potem na przykład gramy sobie jakieś gierki na streamie. Dobra, lecimy na sklep, widzę, ja wam życzę miłego dnia oczywiście. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie, oczywiście, oczywiście się powtarzam, yy, możecie użyć kodu zakrzakyt w sklepie Fortnite, jeżeli chcecie, bardzo dziękuję yy, wszystkim wspierającym z kodem zakrzakyt. No i patrzymy, co dzisiaj mamy, a mamy dzisiaj, widzę, nową emotkę, mianowicie Hej tam! Yy, I mm, jest to seria ikon. Emotka z serii ikon, oczywiście no nie mogę puścić muzyczki, bo bym dostał prawa, ale jeżeli chcecie ją usłyszeć, jest to, mm, wpiszcie sobie Iko Iko My Bestie i to jest ostatnio bardzo popularna piosenka, wszystkie radia zaczęły ją grać, e, mega się wybiła w ostatnim czasie, e, no, myślę, że ją znacie, taka totalnie chillowa, faj, fajna nutka, fajny ma taki vibik, mega, mega spoko. E, jak dla mnie, naprawdę git, naprawdę git. Idziemy dalej, widzowie. Eko to jest skinek, który mm, przedstawia starą mapę, widzę na sobie. Mamy tutaj między innymi Loot Lake, mamy Burgera, mamy Dusty, mamy y, tutaj Wyrwę, słuchajcie. Mm, na nodze mamy hangary zimowe. Widzę, jeżeli pamiętacie te miejscówki, napiszcie w komentarzu. Jestem ciekawy, ile, ile tutaj osób pamięta e, miejscówki ze starej mapy. Pustynia, no powiem wam szczerze, to jest taka stara mapa na skinie, coś w tym stylu. E, do tego mamy postrach pożeracza. Oczywiście to jest mm, jakby miecz upamiętniający walkę Miśka z potworem na mapie w pierwszym sezonie. E, też możecie napisać, czy pamiętacie. No ja pamiętam ten event jak dzisiaj, widzowie, naprawdę był przekozakiem. Dalej, e, Czerwony Rycerz. Powiem wam szczerze, że Czerwony Rycerz jest moim zdaniem bardzo ładnym skinem. E, jest on z trzeciego sezonu. E, przepraszam, z pierwszego sezonu tarczy dostał w trzecim sezonie. No jest przepocony, jest przepocony, w sensie zależy jakby patrzeć, bo w sumie jest mega ładnym skinem, ale można też fajnie sobie nim pograć na ręce. Idziemy dalej, widzowie, karmazynowy kilof za osiemset fałdolców, no z zestawu tutaj rycerza, taka sama wersja, tylko że zimowa była za darmo na zimę rozdawana, z tego co pamiętam, w prezentach, czy bynajmniej jakoś tak to było, że on był za darmo ten kilof. Idziemy dalej, Out West, czyli tutaj tak samo emotka, seria ikon pięćset fałdolców, powrót Kelsiera. Kelsier to taki trochę ninja, jakiś, nie wiem, assassin, coś mi takiego przypomina. Yy, taki ma kilofy, taki ma plecak, taki ekran wczytywania dostajemy, gdy zakupimy go w zestawie. Yy, no i wygląda całkiem ciekawie, w sensie nie w zestawie, po prostu jak go zakupimy. Yy, powrót Asa przestworzy. Widzę, As przestworzy ma dwa style, zwykły i taki chyba halloweenowy, tutaj z Ze znakami kostki Kevina, widzowie, Fortnite'owego na sobie. No i plecak taki z łopatką. Do tego mamy chyżę. Dziwne, że chyża nie ma drugiego stylu. E, fajnie jakby chyża miała też taki drugi styl. O, takie coś, to by było przekozak mega moim zdaniem. E, no ale jeszcze nie ma, może kiedyś zostanie, zobaczymy. E, na razie mamy taką tutaj lotniczkę, coś w tym stylu. Moim zdaniem naprawdę ładny skin. Naprawdę ładny skin. E, emotka, przepraszam, lotnia, bombowiec za tysiąc dwieście fałdolców. E, Kill of dusza imprez za tysiąc pięćset V-Bucksów. Yy, drogi, aczkolwiek fajny w sumie kill-off. On był kiedyś w sklepie z Rexem dodawany, jak dobrze pamiętam, yy, że Rex i ten kill-off wchodziły razem do sklepu. Często tak było. Yy, atlantycki paluch rybny widzę, no nic innego jak po prostu ryba. Yy, ryba atlantycka z koralowego kasztelu. Yy, ćma. Yy, no, taka ćma, taka ćma po prostu, widzowie, ściemniacz się nazywa i no i wygląda jak po prostu ćma. Yy, pełny przechył emotka za pięćset fałdolców. Elektryczny swing również za pięćset fałdolców, strzep pił z ramion za dwieście, to jest takie, takie wiecie, po walce, easy, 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 coś w tym stylu. Papierowy samolocik za osiemset, no i oczywiście skiny z serii ikon, tutaj między innymi Buga z emotką Bugi, która swoją drogą jest naprawdę spoko, ja cały czas ją tańczę. Lachlan, Degrewk, Lazar Beam, Ninja, Loser Fruit, to są wszystkie skiny z serii ikon, które dalej są w sklepie. Mamy w promocjach Snake Eyesa, widzę, pakiety się nie zmieniły, tak, dokładnie, nic się nie zmieniło i słuchajcie, jutro będzie nowa ekipaka, ekipaka mm, Fortnite'owa, więc no tutaj do dzisiaj chyba Loki, no jutro już będzie zmiana, więc no ciekawe co jutro będzie, a w sumie wiemy, ta podniebna taka yy, wakacyjna. Dobra, słuchajcie, widzę, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, koniecznie wpadajcie na te filmy u góry, yy, kodzik zakrzakyty w sklepie, no i co, łapa w górę, wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie, no ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się później na streamie, trzymajcie się widzowie, elo elo, bye bye, cześć cześć, siemanko, piona.